Martin, jesteśmy przed K S W dwadzieścia trzy. Jakie oczekiwania pod względem sportowym masz względem walk, które będą stoczone?
No, w kuluarach nazywamy to sobie tą galę Mistrzowskie Rozdanie i tego oczekuję, wiesz, no, te trzy e, walki główne, bo to właściwie mam wrażenie, że każda z nich mogłaby udźwignąć ten main event i być po prostu tylko tą walką i później długo, długo nic. Nie umniejszając, broń Boże, żadnym pozostałym pojedynkom, bo zarówno i kobiet, i Aslambeka, i dwóch nowych e, naszych e, podopiecznych, więc to wszystko jakby, no, mam wrażenie, że naprawdę dwudziesta trzecia będzie wyjątkowa, choć e, życie bywa dość e, fikuśne i przy ostatniej gali, czy tam przedostatniej, gdzie nie było jakby tak potężnych nazwisk, okazało się, że emocjonujące walki sportowo było jedno z najlepszych, więc jakby nie zawsze te nazwiska gdzieś tam e, dają najlepsze walki, e, natomiast na pewno sportowo zainteresowanie wokół tej gali, wokół tych nazwisk jest prze, przeogromne.
Jeżeli chodzi o walkę Mameda, Mamed sam mówi, że raczej szybko tego nie sprowadzi do parteru, chce dać troszeczkę fanom coś więcej, tak? Pokazać, że można rywalizować z Melvinem w stójce. Jak ty to widzisz? Spełni obietnicę?
Słuchaj, no mi się wydaje, że to też jednak, wiesz, te, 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 tą kwestię poruszamy z moim wspólnikiem wielokrotnie w wywiadach, że to już nie tylko i wyłącznie chodzi o wygraną i przegraną i tylko, wiesz, jakby budowanie rekordu, tylko chodzi też o walki, o to, jak zawodnicy dani walczą i to też widać no, po największej gali na świecie U F C, że tam po prostu, wiesz, dwóch mistrzów brazylijskiego jiu-jitsu podczas swojej walki żaden z nich nie chce zejść do parteru. To jest lekko już moim zdaniem przesada. Natomiast no, ogólnie liczy się to, jak pociągną za sobą tłumy, no i mam wrażenie, że powoli, powoli dociera to też do naszych zawodników i to jest słuszne podejście, bo oni przychodzą tam dla fanów, fani przychodzą dla nich, gdzieś jakby chcą zarabiać na tym potężną kasę, więc musi to być widowiskowe, musi to być ciekawe, musi to być ekscytujące. Jak to po prostu będzie nudne, tak jak z niektórymi dyscyplinami sportu walki się obecnie dzieje, no to po prostu gdzieś i odchodzą pieniądze od tego, odchodzą sponsorzy, telewizja nie jest zainteresowana pokazywaniem. Ja nie mówię, nie róbmy cyrku, natomiast po prostu róbmy sport na najwyższym poziomie i po prostu zawodnicy, którzy dostają poważne pieniądze, chcą się utrzymać, nazywają się zawodnikami M M A, muszą po prostu no, wytrzymywać dłużej podczas swoich walk i też no, dawać ciekawe spektakle.
Nie jest tajemnicą, że Federacja K S W to marketingowa maszyna. Powiedz, Martin, co mógłbyś doradzić prezesom, sekretarzom Polskich Związków Sportowych, jak odnieść sukces?
Co oni powinni robić, żeby jednak zrobić jakąś rewolucję w tym sporcie, o której mówi się od lat, a wiadomo, że my jako naród Polacy jesteśmy żądni sukcesu praktycznie we wszystkich dyscyplinach.
No, no nie jest to w ogóle łatwy proces i nie jest to krótki proces. Tego się nie da, wiesz, dać tu złotą zasadę i złotą pigułę, że wiesz, że wystarczy zrobić to czy to. No my jesteśmy dziesięć lat na rynku i tak naprawdę o nas jest głośno, no może nie teraz już, bo tam powiedzmy czujemy, że jest o nas głośniej jakieś dwóch, trzech lat, natomiast no nadal jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia, wiesz, na rynku choćby amatorskim, rozwoju dyscypliny jako gala w, w takim sensie komercyjnym, ta zawodowa jest bardzo mocno mm, napompowana, natomiast mówię, no to jest, to jest żmudny proces i, i na pewno, wiesz, to jest dy-, dyscyplina, bo to jednak no nie da się tego zrobić z judo, nie da się tego zrobić, nie wiem, z karate, tak, no po prostu no tu jest, wiesz, ta prawda, która tkwi w M M A, ta, ta walki, wiesz, no i cała ta kompleksowość i że to jest najbliżej po prostu takiej realnej walki, mi się wydaje, że to najwięcej ludzi kręci, tak jak mniej więcej sąduję i to, co mnie kręci, no.
Takie pytanie z naszej bajki. Czy uważasz, że to może się stać kiedyś dyscypliną olimpijską?
No, no wiem, że gdzieś tam w Stanach robią jakieś przymiarki, natomiast to mi się wydaje, lobby do-, wokół tego trzeba było takie zbudować, przeogromne. Taka kasa musiałaby mm, pójść, że, że wydaje mi się, że to, nie wiem, może moja córka jak będzie prowadziła tą federację z dziećmi Maćka, to może to będzie, wiesz, ten etap, że, że gdzieś to muśnie o, o w ogóle jakieś tego typu e, realne szanse, że gdzieś mogłoby to, wiesz, gdzieś na olimpiadzie się pojawić. Ale wiem, że tam były jakieś, wiesz, bardzo takie e, odważne ruchy i zapewnienia chyba, no mówię tam, nie wiem, czy ze strony U F C, czy w ogóle jakichś tam szejków, no ale to mniej więcej takie grubasy muszą o tym, <laughs> wiesz, zacząć działać, żeby to wejść, no.